A my już wracamy po reklamach Ranigastu i żeby konar płonął.
<laughs> Tak, i Ludwika. Tak, i Ludwika, który przyczyścił wszystkie naczynia. Dobrze, z nami są już wspaniali goście. Mua, znany polski TikToker, których ogląda już 117 tysięcy obserwujących.
Dzień dobry.
Zawalczy pierwszy raz na gali.
Tak, pierwsze.
Również obok siedzi Adrian Pietrzyk, menadżer marketingowy gali.
Arm Girl.
<laughs> Przepraszam, właśnie nie chciałam tego powiedzieć, bo wiedziałam, że znowu będą się widzowie ze mnie śmiać z mojego angielskiego.
Arm Girl.
Tak.
Nie, Arm Girl, czyli Ula Siekacz, która nie chce być przedstawiana jako Ula Siekacz. I Kamil Gmosiński, który jest Kamilem Gmosińskim.
Tak,
Który
Masz jakiś pseudonim?
dokładnie.
zawalczy.
Zawalczę, tak.
Tak.
Na gali.
Jaki masz pseudonim?
Taki na co dzień?
Tak.
Mhm.
Gmosek. <laughs>
Gmosek. A.
Gmosek, o, Gmosek, kochani.
Czyli na mieście go możemy znaleźć jako Gmosek.
Tak. Więc jak będziecie pytać o Gmoska, to lepiej uciekajcie, bo będzie ostro.
Jak chcesz kogoś odpalić, to dzwońcie do Gmoska.
<laughs>
No właśnie, słuchajcie, przed wami już za tydzień 17 plus 7, nie, za 2 tygodnie już wasza gala. Będziecie walczyć.
Patryk, Patryk, błagam, nie pogrążajmy się bardziej, że matematyki też nie umiesz.
<laughs> Nie, ja zawsze z matematyki byłem cienki. Pozdrawiam moją panią z matematyki z liceum.
Ja też, ja też.
Jesteście gotowi? Jesteśmy już po konferencji. Co nas czeka nowego?
Mhm. Może zaczniemy od ciebie.
Od ciebie, właśnie.
Co nowego?
Mhm.
No, powiem szczerze, że ja się bardzo szybko muszę przygotowywać do walki, bo tak naprawdę dowiedziałem się w ostatniej chwili, że zawalczę.
Mhm.
No i co? No i będzie fun. Na pewno.
Mhm. A boisz się? Obawiasz się czegoś?
Nie.
A nie boisz się hejtu, że jednak jesteś pierwszą osobą, która zawalczy z kobietą?
Ja się nie...
Mężczyzną?
Znaczy ja się nigdy hejtem nie przejmowałem, to zawsze po mnie spływało.
Aha. Aha.
Jakby nigdy mnie nie interesowała opinia ludzi.
Mhm, mhm. A masz jakiś właśnie sposób na takie zbycie się, nieprzejmowanie hejtem dla pokolenia?
Znaczy ja nie rozumiem ludzi, którzy się w ogóle przejmują kimś, kto nic nie wnosi do ich życia.
Mhm.
Jakby.
No wiesz, ale jak obserwuję cię młodzież, 13, 14, 12 lat, to jednak jest taki wiek, którym no, człowiek się przejmuje, wiadomo, opinią innych starszych koleżanek.
Przejmuję się, ja w tym wieku też się przejmowałem.
Mhm.
Ja też byłem 30 kilo grubszy wtedy.
Mhm.
Jak byłem młody, tak jak schudłem 30 kilo.
O! Mhm.
No i jak schudłem, to tak samo ta pewność siebie gdzieś tam urosła.
Mhm.
Tak naprawdę przez TikToka jeszcze bardziej mi urosła <laughs> pewność siebie.
Mhm. Tak, tak.
I szczerze mówiąc, nikt ani nie jest w stanie mi podwyżyć, zawyżyć samoocenę, ani obniżyć.
Mhm.
Po prostu znam swoją wartość.
Okej. Super, wspaniale, bo również zajmujesz się makijażami, jak można pięknie zobaczyć.
Makijażem, tak.
Kurczę, musisz mnie kiedyś pomalować.
Chętnie.
<laughs> Super, fajnie.
<laughs>
Dobrze, no to może Adrian, powiedz, co sądzisz o tutaj przeciwniczce
No,
Mua?
powiem tak, analizując to, ciężko jest mi wskazać faworyta.
Mhm. Mhm.
Ula jest lepiej przygotowana, widać, Ula ma łapy takie, że nie jeden facet by pozazdrościł, ale to jednak jest nadal mężczyzna.
Mhm. Tak. <laughs> Tak. Mhm. Ta krzepa nie oszuka się, tak?
Genetykę, tak, genetyki się nie oszuka.
Mhm.
Ja faworyta nie odważę się wskazać. Niech wygra lepszy.
Mhm.
Ja ogólnie pracuję przy piłce nożnej. Tutaj robię to tak dorywczo, więc no w piłce mówimy, no wszystko może się zdarzyć, póki piłka w grze. Tutaj wszystko może się zdarzyć, póki rękawice na rękach będą.
Mhm. Mhm.
To wcale nie jest powiedziane, że Ula z racji tego, że no trenuje dłużej, to jest akurat prawda. No Piotrek dowiedział się w ostatniej chwili, ale się przygotował, tak.
Mhm. No to też szacun za odwagę.
To też jest oczywiście bardzo duży plus, ta odwaga, determinacja.
Okej, to powiedzcie mi teraz tak. Ula i Piotr, dlaczego ty się zdecydowałeś walczyć z kobietą i dlaczego ty się zdecydowałeś walczyć z mężczyzną?
Mhm.
Wiecie co? Ja nie miałam wyboru.
Aha, okej. Po prostu dali ci jednego rywala.
Aha. No to co się stało?
<laughs> Mhm.
Zrezygnowała królowa życia.
No właśnie, bo miałaś z nią walczyć, z Adrianną.
Tak. Okazało się, że to niby była kontuzja, natomiast wydaje mi się, że skoro teraz tam było Warrior, tak, on, Warrior Ninja, wystartowała, więc myślę, że to nie była kontuzja, tylko po prostu strach.
Scandal Queen. No właśnie, w Ninja Warrior. No.
Okej.
Typowy i zobaczyła, co ja sobą reprezentuję.
Czy jesteś kobietą, z którą się nie zadziera?
Natomiast tak, natomiast MMA jest od 1,5 miesiąca.
Okej. Super. Mhm.
Takie treningi stricte MMA.
Mhm. Mhm.
Natomiast wcześniej było siłowe, arm wrestling, prawda, przez 6 lat.
Punch down chyba, z tego co widziałam.
Nie, ona arm wrestling.
Nie, punch down, aha, nie.
Nie, to nie ja.
Aha, okej.
Arm wrestling cały czas, mam swój klub, Gladiator, pozdrawiam serdecznie.
Mhm. Mhm. Pozdrawiamy.
Sponsora Revolt, naprawdę, Mateusz, dziękuję. I działamy w ten sposób, natomiast MMA to było coś strasznego.
Tak. Jak w ogóle treningi?
Na początku pierwszy tydzień było coś strasznego, natomiast potem już się przyzwyczaiłam i polubiłam.
Aha. Mhm. Mhm.
I to lubię. A jak coś lubię, to działam na maksa.
To robisz.
No dobrze, a wytłumacz mi przede wszystkim jedną rzecz, bo mnie to bardzo ciekawi. Według mnie ty miałaś większy konflikt z menadżerem Scandal Queen, który non-stop coś nagrywał, niż z samą Adrianną.
Tak. <laughs> Z Ronim, no.
O co kaman w ogóle? Czy pan się chciał wybić koniecznie tutaj, czy o co tutaj chodziło?
Nie, niekoniecznie, nie. Chciał wybić mnie, chciał wybić Adriannę i chcieliśmy zrobić...
Aha. Czyli wy jesteście znajomymi dobrymi.
Nie. Nie lubimy się.
Patryk, te podchwytliwe twoje pytania.
To dlaczego chciał cię wybić?
Chcieliśmy się nawzajem wybić.
Aha, okej.
Aha, okej, rozumiem, rozumiem.
Atrakcyjny przeciwnik jest jednocześnie atrakcją dla
I oczywiście,
Tak.
zawodnika,
No tak, tak,
oczywiście.
więc tutaj gdzieś występuje ten efekt synergii.
tak.
A właśnie jak?
Nie, to znaczy ja nie mam na przykład nic przeciwko, jak ludzie...
Ta nienawiść napędzała nienawiść.
Okej.
Tak, to nie, musicie zrozumieć co innego.
Mhm.
Ja nie mam nic przeciwko, jak ludzie, którzy się lubią, biją się ze sobą, bo już taki konflikt miałem w życiu realnym.
Ty również. <laughs>
Więc tak, więc bardziej mnie tutaj zastanawiało po prostu, czemu bardziej aktywny był ten menadżer.
Mhm.
Wiesz co, fajnie było tak, że jakbyśmy się spotkali na żywo, byłoby inaczej. Niestety nie mieliśmy takiej
Mhm.
Aha.
możliwości i spotkaliśmy się tylko w życiu
Mhm.
Internetowym.
Tak. Tyle, co mogliśmy zrobić, to zrobiliśmy.
To zrobiliście, okej.
Tak.
Okej.
Dobrze. To może przejdźmy teraz do Kamila.
Kamil, o tobie nikt nie mówi.
Tak. Tak,
Ty tu jesteś jako sportowiec.
ja rozmawiałam tutaj z Kamilem również na backstage'u i Kamil to jest, słuchaj, taki, wiesz, bijatyka, swojski chłop, rozumiesz?
Tak jak chcecie komuś zrobić krzywdę, dzwońcie.
Ulica i te sprawy, więc uważajcie naprawdę, bo Gmostek tam krąży po dzielnicy, nie no, żartuję.
Mostek. <laughs>
Tak, powiedz mi, co w ogóle cię skłoniło do podjęcia decyzji, że zawalczysz, że się zgodziłeś?
Tak jak już wcześniej mówiłem, zawsze chciałem spróbować, bo mówię, miałem trochę bójek ulicznych, no ale jednak zawsze miałem gdzieś tam tą chęć sprawdzić, zobaczyć, jak to jest w klatce.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm, mhm.
Teraz mam okazję, więc sprawdzę swoje umiejętności, zobaczę, jak to jest. Przeciwnik też się będzie bronił, jest co innego.
Mhm.
Wiadomo, na ulicy to jest szybko, szybko, bo i sprawa zakończona.
Tak.
A tutaj jednak no, ktoś też się przygotowuje, więc to zupełnie inaczej. Przede wszystkim bójka uliczna, bójka taka klatka, walka w klatce zupełnie inna, bo tu dochodzi technika. Tam na ulicy tej techniki nie zawsze jest do końca technicznie, tylko...
Ale czasem myślę, że tej werwy się nie oszuka. Jednak jak człowiek jest odważny, to nawet przewyższa umiejętności. Widziałam to już nieraz. Szczególnie w Freak Fightersach, bo ja nie mówię o zawodowcach, bo wiadomo, że zawodowiec jest tak przygotowany, że to jest co innego, ale Freak Fighters to jednak jest w dużej mierze psychiczne takie
Tak, dokładnie.
zaczarowanie przeciwnika. O. Ale powiedz mi właśnie, jak oceniasz swojego przeciwnika?
Nie wiem, tak naprawdę oprócz tego, że trenuje, wiadomo, dłużej ode mnie, bo on już w treningu jest 4 lata, jakieś walki amatorskie miał, także już gdzieś wychodził na ring, a ja jestem debiutantem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja tak naprawdę od 3 miesięcy zacząłem przygotowywać się tak typowo pod MMA.
Aha. Mhm.
Także zobaczymy. No, przeciwnik jest lżejszy, tak już wcześniej mówiłem, ale bardziej doświadczony.
Musisz zbić do jego wagi, czy nie?
Z tego, co mi wiadomo, teraz ważył około 85 kg, ja ważę 105 kg, mniej więcej.
Aha.
Także jest różnica 20 kg.
Okej. Jest. No to jest dużo.
Więc tutaj zobaczymy. Albo wygra doświadczenie, albo zawzięcie, siła i zobaczymy.
Mhm. A jest strach?
Nie, nie, nie boję się.
Nie.
Nie, nie.
Nie, nie znasz strachu. Może zobaczysz tą walkę, jestem bardzo ciekawa.
Nie, raczej.
Słuchaj, kiedyś usłyszałem takie mądre zdanie, które do dzisiaj je cytuję. Gdzie siła, tam racja.
Mhm. Czy to ja wymyśliłam? <laughs> Nie.
Nie, to nie jest.
Nie żartuję. A powiedz, tak, jeszcze chciałam właśnie zapytać bardzo Adriana, jak ty oceniasz właśnie z perspektywy menadżera marketingu federację?
Nie.
Podług innych federacji, bo teraz wiadomo, że one się mnożą i mnożą.
Znaczy, powiem tak, <laughs> chciałbym o tej federacji drugi doktorat napisać, może się uda, ale ja wiem jedno, że na pewno więcej niż 3-4 federacje freakowe nie przetrwają z powodu tego, że my musimy zmienić też tą mentalność.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm.
Dla nas nie są konkurencją inne federacje freakowe.
Mhm. Mhm.
Dla nas konkurencją jest koncert, który będzie tego dnia, jest premiera w kinie.
Okej.
To ja też często staram się ludziom wytłumaczyć, bo ja mam też znajomych, którzy są profesjonalnymi zawodnikami.
Mhm.
I Obsługując te social media gali, też dostaję wiadomości.
Mhm. Mhm.
Kurczę, ja trenuję całe życie i nie dostanę takiej walki, walczę gdzieś tam na galach za 500 zł, a do was przychodzi polski Ken i dostanie tam, nie wiem, pół miliona, bo ludzie no tak wiadomo, że wyolbrzymiają, czy, ale oczywiście to, ale tutaj dlaczego na przykład takich komentarzy nie ma pod Tańcem z Gwiazdami?
Mhm. Tak, to jest prawda. To jest prawda. Mhm. Mhm. Kurczę, też do was idę. <laughs> Wiem. Mhm.
No są tancerze, którzy trenują całe życie i tańczą za darmo, a przychodzi celebryta Tańca z Gwiazdami i dostanie też wielokrotność takiej gaży, o której może wymarzyć tancerz.
Dokładnie. Tak. Mhm. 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 Tak.
No nie, no to jest proste prawo ekonomii. Jest popyt, jest podaż.
Jest, dokładnie, dokładnie.
I tyle, ale na pewno dużo, ja mówię, 3-4 maksymalnie się utrzymają federacje w Polsce i jestem tego w 100% pewny, a utrzymają się te najbardziej freakowe. I można wiele nam zarzucać, ale tak szalonej gali nie ma nikt. Bo według mnie na przykład Fame MMA to już się robi powoli gala zawodowa.
Mhm. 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 Tak, mhm.
Naprawdę tam są bardzo dobre,
Też tak uważam, no.
No tak.
są bardzo dobre walki.
To już odchodzi trochę od freak.
A u nas, no mówię, ten przestrzał ludzi, no Rysiu Szczena, Polski Ken, Rafa Lala, tu Kazik.
Mhm. Tak, tak.
Jest taki przestrzał osobowości, naprawdę trzeba być w pracy, którą ja wykonuję, trzeba być bardzo elastycznym. Bo jak ja pracuję, tak, i miałem możliwość takiego małego tripu.
Tak, bo to jest też show, oczywiście. Mhm.
Jedziemy do Kazika, klimat, kartel, prawda, no chłopak git, po kryminale,
Mhm.
Mhm.
sztywne zasady, a potem trzeba wsiąść w auto i pojechać do polskiego Kena, czy tutaj do Mua Boya, z którym już trzeba troszkę inaczej się obchodzić.
Mhm. Okej. Mhm. Mhm. Tak, tak.
Więc ta elastyczność jest bardzo ważna i musimy po prostu rozwijać dalej tą federację.
Mhm. Ale widać zaangażowanie takie w oczach Adriana, prawda? Że
O to chodzi,
Tak, tak, tak.
jest taki, tak, to jest wspaniałe, to jest cudowne, tak.
dlatego ja tobie zadam teraz pytanie na sam koniec, pytanie do ciebie, z którymś z nich byś zawalczyła?
Mhm. Matko Boska, to mi zadałeś pytanie. Nie wiem, Boże, jakbym miała możliwość, na pewno bym zawalczyła. No na pewno nie z Kamilem.
Ja czekam.
No, no nie, no, aż tak to wiesz, aż tak hardkorowa nie jestem.
No. Nie, ale prędzej powiedz mi, prędzej byś wolała wybrać Ulę, czy prędzej Piotra?
Myślę, że z Piotrem byłaby większa kontrowersja, no bo wiadomo, że no nie, no zwariowałeś!
No to zróbcie face to face, proszę.
A tutaj Ula to już jest, wiesz, zawodowiec, no, to także, no gdzie, no więc ciężko, ciężko
Nie jestem, nie.
No to
powiedzieć.
Ja zapraszam.
szykuj się na kolejną walkę, bo już Julia jest bardzo chętna, <laughs> więc szykuj się, a ja w tym czasie, w tym momencie razem Państwa z Julią zapraszamy na ostatnie przejście do kuchni, na naszego gościa muzycznego.
Dobra. Mhm. Ale fajnie goście dzisiaj, naprawdę miło, wesoło, super. Tak można pracować.
Tak.
Musicie nas częściej zapraszać.
Oj, bardzo chętnie, naprawdę super jest.
Oczywiście, że tak.
Przejechaliśmy całą Polskę pociągiem w nocy.
Do DNA TV! Tak, tak,
Tak, naprawdę, w ciężkich warunkach,
Teraz po gali.
Tak,
tak.
ale
oczywiście.
Już Patryk.
A więc dziękujemy bardzo, że byliście z nami i do zobaczenia za tydzień już w kolejnym odcinku
Tak. Dziękujemy. Mua.
Dziękujemy.
DNA Studio.
Dziękujemy.
I powodzenia oczywiście.
Dziękujemy.
dziękujemy.
Będziemy oglądać, albo przyjedziemy na galę, jak dostaniemy zaproszenie.
Dziękujemy.